Siemanko, z tej strony oczywiście Misfi, a dzisiaj specjalnie dla was zagram Mandalorianin Challenge, w którym będę mógł strzelać tylko i wyłącznie z jego snajperki. Także zapowiada się naprawdę ciekawy challenge. Jeśli lubicie takie challenge, nie zapomnijcie o strzeleniu łapki w górę oraz subika, jeśli go nie macie. Chciałbym was również zaprosić na czwartkowe nagrywki. Jedyne co musicie zrobić, to zostawić komentarz, w którym napiszecie, dlaczego to właśnie wy powinniście wziąć udział w takim odcinku. Przypominam, że podczas takiego challenge'a macie okazję zgarnąć do 800 V-Bucksów, także naprawdę warto się zapisać i wziąć udział w takim odcineczku. Chciałbym również przypomnieć, że codziennie odbywają się live na Twitchu. Linka zostawiam w opisie. Jeżeli nie macie co robić wieczorkami, to serdecznie zapraszam. Życzę miłego oglądania. Witam wszystkich tu serdecznie. Dzisiaj mam dla was Mandalorianin Challenge, w którym będę musiał wygrać tylko snajperką oraz plecakiem odrzutowym tej oto postaci, także challenge zapowiada się ciężko. Jeszcze miałem jakiś kiepski lot z tego co widzę. Wydaje mi się, że to nie będzie zbyt przyjemne lądowanie. Dwie osoby, które są dużo niżej ode mnie. A co to za misiek? Ej, ja nie wiedziałem, że takie coś się pojawia. Podoba mi się to. W sumie to jest jakieś szczęście. W sumie liczyłem na coś lepszego z niego, ale dobra. Oho, jaka szkoda. Słuchajcie, no troszeczkę się tu wspomogę, bo powiem tak, na tą miejscówkę lata naprawdę dużo osób. Wszyscy chcą zdobyć tą snajperkę. A tak by the... Ale że on już do mnie strzela? Tak jak wspominałem, na tą snajperkę leci naprawdę mnóstwo osób i musiałem sobie to jakoś poradzić. No słuchajcie, początek no, jest jaki jest. I tako jestem celem, żebym miał bekę jak od tego typa, który tam poszedł, jak wziął tą tablicę. Ale że tu ktoś już zginął? Ale nikt nie zabrał mi mojej snajperki. Proszę nie, on tu dopiero był. A chodzi tam, dobra. No kogoś porobił. Powiem wam tak, plan jest taki, że zabieramy tą snajperkę. O nie! Zabieramy tą snajperkę i spadamy, bo mówię, to są dymy, nie? Ale dobra, ty się już uspokój. Chłop odpalony. A widzowie, mówiłem wam, że to są już dymy, czy jeszcze nie? Jak jeszcze nie, to tak, są dymy. Daj mi to. Gdzie on jest? A cię zaskoczyłem. Dobra, ale ty mnie nie zabijesz, nie? Dobra, to już mi niepotrzebne. Daj mi aptekę. To, a nie, apteka zostaje.
Piasek. Ziemia. Powietrze. Ogień. Uciekamy. Z dala stąd. Szkoda, że nie zbieram maców tylko. A, dobra, super, bo jakaś ścieżka mnie wyrzuciła. A mogę stąd uciec? Dziękuję. Spadamy, ale i tak tego za dobrze nie widzę, szczerze mówiąc. No dobra, początek chyba się gdzieś tu przykitram. A dobra, tutaj taki 200 IQ. Ucieczka. Najważniejsze, że mamy już snajperkę, plecaczek. Trzy fragi troszeczkę nielegalnie zrobione, ale tutaj inaczej się nie da, bo po prostu by zabrali tą snajperkę widzowie, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I mam do was pytanko. Czy chcecie odcinek, w którym będę udawał tą postać Mandalorianina i będę tam chodził sobie przy statku i postaram się po prostu wysnajpić jakieś osoby, które, wiecie, jak ludzie chcą zabić szybko tą postać. I podchodząc na spokojnie starają się wycelować w głowę i tak dalej, to może po prostu będziemy im sprzedawać niespodziankowe głowy od takiej postaci. Także taki mam pomysł na odcinek. Jak wam się spodoba, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie ten odcinek, będę bardzo wdzięczny. No tak by the way, to życzę wam też miłego oglądania i mam nadzieję, że będziecie oglądać do końca, bo challenge jest, wydaje mi się, bardzo trudny, bo to jednak only snajperka challenge, to trzeba podkreślić. Ja chyba jakąś wędkę znajdę, połowię sobie rybki. Trzeba też jakieś macy ogarnąć, przydadzą się. Oj, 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 oj. Chyba podczas walki pierwszy strzał będzie mój najważniejszy, czyli strzał ostrzegawczy, bo po strzale za stówę... Aha. Czyli ja sobie nie połowię ryb. Czyli po strzale za stówę, ale jakbyś tak ustał... A, szkoda, że turbo miałeś. Nie, <laughs> dlaczego? Elegancko jest frag pierwszy. S? No ja się mega cieszę. Nie wiedziałem, że tak będzie przyjemnie. I tak miał mega farta, że akurat jakaś trawka mi zasłaniała. Ale dobra. Kolega nam przygotował tutaj bardzo mało maców, no ale jest parę potek. Całe szczęście, chociaż tyle. Dobra, nie powinniśmy za dużo stracić tego żyćka. Ale że on nie wziął sobie kewa. O, jeszcze jest łowisko. Snajperka i ammo. To akurat się ucieszyłem, bo mamy ammo. Znowu ammo do snajpy. To chyba jest ta gra, widzowie. Mamy full kewa praktycznie full HP. Tutaj zapasy kewa. 14 osób do końca. Zrobiliśmy fraga z naszej snajperki. Może będzie drugi. Ale weź nie skacz, co? Pięknie! Twitch Rens, pozdrawiamy. Mamy już dwa fragi. I dwie głowy, proszę państwa. 100%. No, całkiem spoko. Dobra. A ty ile maców? Oj, ten kolega, no... Dobra, pół tysiąca drewna nam ogarnął i dużo ammo.
Mandalorianin, halo. A weź tak ustanie postrzelaj. Misfi. 110. No powiem wam tak, coś trafiliśmy z tej snajpy. To prawda, tutaj to już w stresie chciałem jak najszybciej, bez skupienia strzelałem. Ale koniec końców coś weszło. Co robisz? Nie! 110, znowu ten sam typ. Gdzie on jest? Znowu się leczy Bobas. Nie. Mandalorianin do Mandalorianina strzela, tak o. Ja powiem wam tak, ja się oddalę od nich. A, ta. No proszę, mi chyba więcej tego niepotrzebne. 8 osób do końca. Spróbuję jeszcze wysnajpić go tam. On gdzieś tam pewnie biegnie któryś. Nie, nie weszło. Jasne, że za drzewem. 110, pięknie, misfi. Lecz się, lecz się. Na lewo czy prawo wybiegniesz? 3, 2, 1. O, ale to było pięknie! To. Proszę o jakiś ten serduszko w komentarzu dla niego. Tak, na wyczucie S. Dziękuję pięknie za uwagę. Mandalorianin, on nie podwójuje. 6 osób do końca. Proszę, proszę, niech ta gierka się uda. Tak o. Chociaż to jest, nie, tak szczerze to nie do końca w to wierzę, bo trafi się spoceniec na koniec i to nie będzie za przyjemne dla mnie. Nie wiem, tu chyba, może ja zejdę szybko do tego bunkra? Bunkier znany dzięki paru osobom, które pozdrawiam właśnie. To będzie duża płata, prawda? Dziękuję. Pozdrawiam Simę i Keczupa i Paulę. Zapominam o tym, muszę o tym pamiętać, to bardzo pomaga. Ale kolego, nie w plecy. Uuu, no i proszę bardzo, jak milutko się zrobiło, co nagle? Ty też się wylecz, wylecz się. No bierz aptekę. Weź tę apteczkę, ja się ciebie pozbędę tako. Nie. Co on? Przyjaciel. Ale on jest niebezpieczny, ten typ. Jak ja mu nie ufam, bo tam przy itemach był. I co teraz, ziomek? Ale dlaczego ty miałeś broń? No, to już się coś dziwnego zrobiło. Nie wiem, czy on 0 fragów challenge gra, czy co? Chłopie, my nie możemy być w jednej grze, bo ja też muszę wygrać. 110 dostał. Z dala od tej syreny. Ale kolego, ja do ciebie nie strzelałem. Jak on mnie zabije, widzowie, to ta gra i tak już jest wygrana.
Ale on do mnie strzela nagle, tak? Dobra. Taki przyjaciel, widzicie? Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, nie? Nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale jest bardzo dziwne. Spadł. Co on robi? Jest! Chucky, by the way! Pozdrawiam, Chucky. Mamy tamtego typa jeszcze. Jak ja mu pokażę moją broń na koniec i on musi mi oddać winka. Dobra, gdzie jest ten jeden? Proszę tak nie robić. Który jest ten mój przeciwnik? Ten chyba jest na górze przeciwnik. Nie. Zabił. Ciekawe kto kogo. Jak to ten mój, to będzie śmiesznie. A jak nie, no to walka. 1 na 1. Jest mój, tak? Pokażę mu, że YouTube. Nie. Co on robi? Ale że odcinek taki z taką końcówką? Ale że mam go zabić? Kocham cię? Pozdrawiam. Ej, takiego zakończenia się w życiu nie spodziewałem. Nie wiem, czy to zaliczać. No powiem wam. Pozdrawiam tego gościa, jak zaraz do znajomych dodam. <laughs> Nie wiem, no ale to było piękne. Serduszka w komentarzach dla tego pana. No i co? Mam nadzieję, że podobają mi się takie odcinki. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę. O subiku, jeśli go nie mieliście. I co? I do zobaczenia na kolejnym odcinku w czwartek. A i przypominam jeszcze, że codziennie w tym tygodniu są live'y na Twitchu. Link zostawiam w opisie, tam gramy fajne, spocone gierki, także zapraszam. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.